Cześć, obejrzałem niedawno pewien serial, który zrobił na mnie na tyle dobre wrażenie, że postanowiłem, jak pewnie nie jedyny, wrócić do gry, na podstawie której ów serial został nakręcony. Dzisiaj o Fallout 4. Zapraszam. Serial na tyle mi się spodobał, że zachciało mi się wrócić do tego postapokaliptycznego uniwersum. W jedynkę i dwójkę nigdy się nie zagrywałem. W tamtym czasie nie byłem fanem takich RPGów i nigdy się nie wciągnąłem. Konkretną przygodę zacząłem od trzeciej odsłony, za którą odpowiadała już Bethesda po wykupieniu praw do marki. Przyznać muszę, że wciągnąłem się w ten świat i styl rozgrywki. Grę przeszedłem nie jeden raz tylko po to, żeby zobaczyć wszystkie zakończenia. Po świetnej trójce przyszedł czas na New Vegas od Obsidianu. Klimatem gra miażdżyła konkurencję i na długie lata wyznaczała standardy, przez co czwórka miała nie lada orzech do zgryzienia, żeby przeskoczyć tak wysoko postawioną poprzeczkę. Czy się udało? Powiem to najdelikatniej jak się da. Bethesda się potknęła i sobie ten głupi ryj rozwaliła. Ale czy jest aż tak źle? Nie, po prostu jest gorzej, niż by sobie fani życzyli. Pomijam specjalnie tą abominację, jaką jest Fallout 76, bo o tym tytule już chyba wystarczająco złego powiedziano i ja nie będę już się znęcać. Czwórka ma już prawie 9 lat na karku i oczywiście idzie to odczuć, ale grało mi się całkiem przyjemnie i najbardziej co mnie wkurzało, to czasy ładowania. Wchodzisz do budynku, gra się ładuje. Wchodzisz do innej części budynku, gra się ładuje. Szybka podróż, gra się bardzo długo ładuje. I tak w kółko. Wytrąca to z imersji strasznie. A i zdarza się, że zrobisz sobie przerwę na herbatkę, wracasz, a twoja postać jest masakrowana, bo akurat w budynku trafiłeś na gniazdo supermutantów. I jak na złość lokacja akurat się załadowała, jak nie byłeś przy padzie. A o czym w ogóle jest Fallout? Pokrótce gra przenosi nas w czasy po wojnie nuklearnej, świat, który był miksem settingu lat 50. i przyszłości, w której codziennością są roboty. Przypomina mi to stare kreskówki, gdzie twórcy wyobrażali sobie, jak będzie wyglądać przyszłość i w trochę karykaturalny sposób przedstawiali tę wizję. Świat ten został zniszczony przez wojnę nuklearną, a część ludzkości schroniła się w kryptach i tam żyli całkowicie odcięci od świata zewnętrznego. Życie na powierzchni nie zostało zniszczone, tylko się zmieniło, zmutowało, wróciło do czasów średniowiecza. I w takich okolicznościach w każdej z odsłon znajdujemy się my, czyli bohaterzy gry. Często mieszkańcy krypty, którzy muszą stawić czoła nowemu światu. I tak samo jest w czwórce. Grę zaczynamy z przytupem. Musimy ze swoją rodziną ukryć się w krypcie i na własne oczy widzimy, jak świat staje w płomieniach. Następnie umieszczeni zostajemy w kriokomorze i po jakimś czasie widzimy, jak zostaje zamordowana nasza żona, a syn porwany przez nieznanych nam sprawców. Następnie na nie wiadomo jak długo zostajemy dalej zamrożeni.
Budzimy się lata później, kryptę zastajemy zrujnowaną, ciała szkieletów walają się tu i ówdzie, a nas atakują gigantyczne karaluchy. Naszym pierwszym zadaniem jest wydostanie się z krypty, a dalej napędzani zemstą staramy się odnaleźć naszego syna. Dalej to już wszystko zależy od nas. Stajemy przed wielkim, otwartym światem i to my decydujemy, co zrobimy dalej. Do jakiej frakcji dołączymy, kogo zabijemy, komu pomożemy. W tej odsłonie również towarzyszą nam napotkani NPC. Zaczynamy z psem, a później z innymi ciekawymi postaciami. Ja sobie za towarzystwo wybrałem robota, który ma wgraną osobowość detektywa, wyrwaną wprost z filmów z lat 30. w klimacie noir.
Oh dear Lord.
Do naszej dyspozycji bardzo szybko oddany jest pancerz, który jest wizytówką serii.
Dead It's a common means of communication.
Fajny smaczek, właśnie chociażby ze względu na serial.
You make contact
Daje nam dodatkowego kopa i łatwiej pokonuje nam się wrogów, zwłaszcza Deathclawa, którego spotykamy na wczesnym etapie gry.
sign is and the line is in the send your to that.
A jak w to się właściwie gra? Akcję śledzimy domyślnie z pierwszej osoby, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przełączyć się na widok zza pleców. Choć moim zdaniem wytrąca to trochę z klimatu i osobiście wolę wszystko oglądać z oczu bohatera. Do dyspozycji mamy masę broni i białej, i palnej. Arsenał jest iście kozacki. Pobawić się możemy na przykład małymi bombami atomowymi odpalanymi z wyrzutni Fatman. Poza klasycznym strzelaniem bohater posługuje się systemem VATS, który spowalnia rozgrywkę i pozwala wybrać, w który punkt na ciele wroga ma strzelać. Jest to bardzo widowiskowe i zapewnia bardzo krwawe finishery. Oczywiście, żeby za mocno gry nie ułatwić, system jest limitowany odpowiednim paskiem, który się kończy i po czasie odnawia. Dużą zmianę Bethesda wprowadziła w dialogach, upraszczając je niemiłosiernie. W poprzednich odsłonach wybieraliśmy konkretne odpowiedzi. Tutaj tylko sugerujemy, w którym kierunku dialogi mają podążać. Niestety jest to jedna z bardziej wkurzających zmian, za którą tytułowi najbardziej się oberwało. Też nie jestem fanem tego rozwiązania i często idzie się pogubić i zakręcić w tym, jak dialog mamy prowadzić, co czasami powoduje odwrotne skutki od zamierzonych. Następną znaczącą zmianą jest drzewko umiejętności. Zostało wizualnie rozbudowane i przedstawiono za pomocą grafik z Vault Boyem. Ja osobiście nie potrafię się w nim odnaleźć i często nie mam bladego pojęcia, w jakim kierunku rozwijam swoją postać. Zostało to za bardzo skomplikowane, choć zamiar miał być odwrotny. Pomimo tych wszystkich niekorzystnych zmian, gra i tak ma wiele do zaoferowania. Ciekawą, wciągającą, wielowątkową fabułę i rozgrywkę, którą albo się lubi, albo nienawidzi. Świat przedstawiony jest bardzo przekonująco. Idzie się naprawdę w to wszystko wciągnąć. A jak to wygląda od strony wizualnej? No z tym bywa różnie. Wiadomo, że gra ma już swoje lata, ale w tym samym roku wydany został chociażby Wiedźmin 3, który zestarzał się zdecydowanie godniej. Tutaj uświadczymy chociażby, jak to bywa u Bethesdy, koślawe animacje twarzy. Postacie poruszają się sztywno, albo na przykład naprawiają coś pół metra od obiektu, który mają naprawić, wymachując przy tym pustymi rękoma.
Tekstury są rozmyte, obiektom nie możemy jedynie zarzucić szczegółowości. Bronie mają masę detali. Okazję na podziwianie tego kunsztu włożonej pracy mamy na ekranach ładowania, gdzie ładnie nam wirują różne obiekty. A podziwiać to będziemy bardzo często. Dźwiękowo jest całkiem fajnie, świetna ścieżka dźwiękowa, zmieniająca się w zależności od tego, co dzieje się na ekranie. Dialogi trochę sztywne, ale znośne. Nie ma tragedii. Wybuchy, wystrzały i tym podobne świetne, zwłaszcza w czasie korzystania z systemu VATS. Fallout 4 to już pieśń dawnej epoki RPGów. Czasami zdarza się, że nie wiemy, co mamy robić, gdzie szukać czegoś bądź kogoś, bo gra nam to bardzo lakonicznie wyjaśnia. Czasami bez jakiegoś tutoriala utknąłbym na długie godziny, na przykład wtedy, gdy gra kazała mi iść za linią kolejową i tak łaziłem po pustkowiach i szukałem czegoś wzdłuż linii kolejowej i w życiu bym się nie domyślił, że chodzi o jakąś ścieżkę turystyczną w Bostonie, która nazywa się Railroad. Takich momentów jest bardzo dużo. Czasami poziom trudności potrafi się zmienić z sekundy na sekundę. Zdarza się, że przeciwników ubijamy jednym strzałem, a za chwilę załatwia nas parę przerośniętych komarów. Granie w ten tytuł bywa frustrujące. Czasami musiałem wyłączyć konsolę i odpocząć chociaż chwilę, tylko po to, żeby za każdym razem wracać. Zapewne obecnie to magia serialu, bo gdy gra wyszła te 9 lat temu, nie przeszedłem jej i aż do teraz odłożyłem, myśląc, czy czasami do niej nie wrócić i w końcu przejść. Tytuł i tak polecam każdemu, kto wcześniej nie miał z nim do czynienia, albo zachwycił się serialem. Warto zanurzyć się w ten świat chociaż na chwilę. Osobiście polecam bardziej New Vegas, ale ten tytuł to już w ogóle staruszek. W dniu wydania pewnie dałbym jakąś siódemkę, teraz myślę bardziej o 6 na 10. Co nie świadczy, że tytuł jest słaby, po prostu bywają lepsze produkcje. Chociaż światem przedstawionym i klimatem Fallout 4 zachwyca po dziś dzień. Na dzisiaj to tyle. Polecam się na przyszłość i zapraszam do subskrypcji, komentowania i kciuków w górę.